O, piec kaflowy kuchenny. To identyczny jak u Magicala jest w sumie, patrzcie. To taki piec jak u Magicala, identiko. Zobacz. U Magicala w pokoju taki sam był kiedyś. Nie wiem, czy ten piecyk tam jeszcze mają, ale identyko. A i macie pomysł na taki piec telefoniczny? Wątpię. Ja. Ale można zawsze zadzwonić, podpytać, zagaić normalnie. Zaraz się podpytamy. No. Trzeba było pytać, co za kwiatki. Ale już zapomniałem. <laughs> Siema Krzysiek, zapytaj, czy można palić zadymi. Siema. Widzowie, brakuje 8, 70 łapek w górę i będziemy 1000 łapek będziemy mieli. Rekord, widzowie.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
No już?
Dzwonię w sprawie pieca kaflowego.
Z pieca kaflowego?
Piec kaflowy, pokój kuchenny.
No jest.
No to ja właśnie dzwonię z tego ogłoszenia.
Ale do rozbiórki samemu to jest przybrat, to myśmy musieli umówić się, kiedy on przyjedzie tu.
A to jest u pana w domu?
No są dobre, tylko że no jest...
To jest u pana w domu?
Tak, znajomy to jest znajomego w domu. Także to jest.
O. Jaka tam jest
To...
jaka tam jest temperatura pieca? O, tak.
Ja dam właściciela, ja dam tutaj tego właściciela tego, dobra?
No, czekam na niego.
Halo, halo?
No, słuchaj, chcę ten piec odkupić.
Mhm.
Ile za niego chcesz?
No nie wiem, no ile pan może zaproponować?
No nie wiem, no stówkę, max.
Ale o którym piecu teraz mówimy?
No, taki kaflowy, kuchenny piec kaflowy.
No to spoko, jasne, może być.
Stówka?
Bo myśmy tam jeszcze, kolega wystawił jeszcze drugi taki pokojowy.
No nie, no właśnie kolega go wystawił za darmo, nie?
Aha, no to możecie sobie wziąć go, nie ma problemu, jak chcecie.
To za darmo czy za stówę?
No, ale to pan chce obydwa, bo czy jeden, czy nie wiem.
Nie, jeden, ten kaflowy, jeden.
Ale ten kuchenny, tak?
Jo, kuchenny za darmo, kaflowy.
No to ten kuchenny możecie sobie wziąć.
Za darmo?
Za darmo. No.
No kurde, bo już sam nie, pogubiłem się. A z kim wcześniej gadałem?
Tylko on jest stary, nie?
A z kim wcześniej gadałem?
Z kolegą.
A. No to nie wiem właśnie, pogubiłem się, wiesz?
Kolega wystawił dwa te piece. Jeden mamy taki kuchenny, a drugi jest taki pokojowy.
Normalnie?
Nie wiem, czy tam na zdjęciach są obydwa, czy...
Normalnie?
Bo nie...
Halo, bo źle pana słyszę.
No halo, teraz słyszy dobrze lepiej?
No, teraz jest lepiej, no.
No mówię, że no co, pies ten tego, coś tam pan pieprzy, słyszę, że pan lekko podpity, ale wie pan, ja muszę konkrety rozumieć, nie? Konkrety muszę jakby słyszeć.
Wie pan co, ja na pewno nie jestem podpity.
No, przepraszam za to, co powiedziałem. Po prostu konkrety, no kurczę, no pan... No dobra, widzowie, dalej, bo nie wiedziałem o tym z piesem, co z nim gada się, dlatego, że między innymi tak mi się chce siku, że ani razu dzisiaj, widzowie, uszanujcie to, że przez 20, przez godzinę 30, tak jak trwa stream, nie byłem ani razu siku. Włączę wam muzyczkę.